Życie przedstawia nam mozaikę doświadczeń, raz z żywymi kolorami radości i zwycięstwa, a raz z mrocznymi odcieniami bólu i rozczarowania. W naszej podróży często napotykamy głębokie rany, spowodowane ostrymi słowami, aktami zdrady, a nawet ciężarem naszych własnych błędów. Urazy się kumulują, tworząc nieprzekraczalne mury w naszych sercach, więżąc nas w cyklach urazy i goryczy. Brak przebaczenia jest jak trucizna, która niszczy naszą duszę, uniemożliwiając nam doświadczenie prawdziwej wolności i pokoju, do którego tak bardzo tęsknimy. W środku tej burzy emocji często czujemy się zagubieni, bez nadziei na znalezienie wyjścia z labiryntu bólu. Wydaje się, że kajdany przeszłości ciągną nas w bezdenną przepaść, okradając nas z energii i zdolności do kochania. Ale nawet w najciemniejsze noce jest światło, które nigdy nie gaśnie, moc przebaczenia. Nie powierzchowne przebaczenie, ale autentyczne przebaczenie, które wyrasta z serca przemienionego przez boską miłość. To przebaczenie jest nie tylko dla innych, ale przede wszystkim dla nas samych, uwalniając nas od ciężaru urazy. Dziś rano szukamy połączenia z uzdrawiającą mocą, która wykracza poza nasze ludzkie zrozumienie, siłą zdolną uzdrowić nasze rany i poprowadzić nas ku nowemu świtowi. Nawet jeśli blizny pozostaną, nie muszą one definiować, kim jesteśmy. Jest nadzieja, ponieważ moc przebaczenia ma moc otwierania kajdan, które nas krępują, pozwalając nam swobodnie oddychać, z pewnością, że czeka nas lepsza przyszłość. Jest obietnica odnowy, szansa na nowy początek, a zaczyna się ona teraz, tą modlitwą. W tej świętej chwili poranka, zanim codzienne czynności zawładną naszym umysłem, zapraszam Was do połączenia się ze źródłem wszelkiego życia, z tym, który stworzył nas z miłością i celem. Pozwólcie, aby poranna cisza poprowadziła nas do miejsca intymności z Bogiem. Odłóżcie na bok zmartwienia, urazy i frustracje. Otwórzcie swoje serca, aby przyjąć uzdrowienie, pokój i przemianę, które przychodzą przez modlitwę. Razem szukajmy siły, która nas uzdolni do przebaczania, pójścia naprzód i pełnego życia. Klęknijmy w duchu i wołajmy do Ojca Niebieskiego o Jego miłosierdzie, Jego łaskę i Jego bezwarunkową miłość. Niech każde wypowiedziane słowo będzie aktem wiary, oddania i nadziei. Niech obecność Ducha Świętego nas otoczy, poprowadzi i wzmocni w tej podróży odnowy. Ojcze Niebieski, Boże Wszechmogący, Panie Stworzenia, korzymy się przed Twoją świętością, uznając Twoją wielkość, Twoją moc i Twoją nieskończoną miłość. Ty jesteś Stwórcą wszystkiego, początkiem i końcem, alfą i omegą. Chwalimy Cię, czcimy Cię i błogosławimy za wszystko, czym jesteś i za wszystko, co czynisz w naszym życiu. Ty jesteś naszą skałą, naszym bezpiecznym schronieniem, naszą nadzieją w ucisku. W tej chwili wołamy do Ciebie, Panie, w poszukiwaniu uzdrowienia i odnowy, z pewnością, że nic nie jest dla Ciebie niemożliwe.
Ojcze, przyznajemy, że często dajemy się ponieść urazom i niechęci, pozwalając, aby gorycz zatruwała nasze serca. Uznajemy, że brak przebaczenia uniemożliwia nam doświadczenie pokoju, który masz dla nas zarezerwowany. Pokornie prosimy, naucz nas przebaczać, tak jak Ty nam przebaczasz. Niech Twoja miłość zostanie wylana w naszych sercach, uzdalniając nas do uwolnienia ciężaru przeszłości. Panie, złam kajdany, które więżą nas w bólu i cierpieniu. Uwolnij nas od więzów urazy i goryczy. Niech Twoje światło oświetli mroczne obszary naszego życia, rozpraszając wszelki mrok i cień. Niech Twój Duch Święty prowadzi nas na każdym kroku, wzmacniając nas w wierze i dając nam mądrość, aby radzić sobie z przeciwnościami losu. Prosimy Cię, Ojcze, o odnowę we wszystkich obszarach naszego życia. Odnów nasze relacje, uzdrawiając rany spowodowane nieprzemyślanymi słowami i czynami. Odnów nasze zdrowie, przynosząc uzdrowienie naszym ciałom i umysłom. Odnów nasze finanse, otwierając drzwi dobrobytu i obfitości. Odnów naszą duchowość, odnawiając naszą wiarę i naszą miłość do Ciebie. Oświadczam, że moc przebaczenia przepływa teraz przez nas, przełamując bariery nienawiści i żalu. Oświadczam, że rany przeszłości są uzdrawiane balsamem Twojej miłości. Oświadczam, że pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wkracza w nasze serca, uspokajając burzę duszy. Nakazuję, aby wszelka forma ucisku, strachu, niepokoju i smutku została rozwiązana w imię Jezusa. Nakazuję, aby radość, pokój i nadzieja odrodziły się w naszych sercach. Nakazuję, aby kajdany, które przywiązują nas do przeszłości, zostały teraz zerwane. Niech boskie światło wypełni ciemność naszej duszy, przemieniając każdy obszar naszego życia. Panie, wierzymy w Twoje słowo i wierzymy, że jest ono żywe i skuteczne, zdolne do przemiany każdej sytuacji. Wierzymy, że jesteś Bogiem niemożliwego, Bogiem, który czyni cuda. Z wdzięcznością przyjmujemy uzdrowienie, wyzwolenie i odnowę, którą nam w tej chwili udzielasz. Niech Twoja chwała objawi się w nas i przez nas. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i Twojej mocy. Niech każdy z nas będzie narzędziem pokoju i pojednania na tym świecie. Tak jak ziarno znajduje żyzną glebę, niech Twoje słowo znajdzie w nas żyzną glebę, przynosząc owoce sprawiedliwości, miłości i nadziei. Ześlij na nas Twojego Ducha Świętego, uzdalniając nas do prowadzenia życia obfitego w Tobie. Wzmocnij naszą wiarę, pomnóż naszą miłość i prowadź nas w Twojej prawdzie. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoje nieskończone miłosierdzie, za Twoją ogromną łaskę i za Twoją bezwarunkową miłość. Oświadczam, że odnowa już się rozpoczęła. Kajdany przeszłości są zrywane, rany są uzdrawiane, a nowe już nadeszło. Otrzymujemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, a radość Pana jest naszą siłą.
Bóg już działa w naszym życiu, a przemiana jest już rzeczywistością. Wierzymy, że najlepsze dopiero nadejdzie i że będziemy świadkami chwały Bożej w każdej dziedzinie naszego życia. Zwycięstwo już należy do nas w imię Jezusa Chrystusa. Podziel się tym przesłaniem wiary i nadziei z tymi, którzy potrzebują usłyszeć o mocy przebaczenia. Poświęć dzisiaj czas na wyrażenie wdzięczności za błogosławieństwa, które już otrzymałeś. Niech Twoje życie będzie odzwierciedleniem miłości i łaski Bożej, ponieważ On jest obecny i działa. Niech pokój Pański, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wniknie w Twoje serce i wzmocni Cię w tej podróży. Niech boska łaska Cię otoczy, ochroni i poprowadzi we wszystkich Twoich drogach. Niech nadzieja będzie Twoją kotwicą, a wiara Twoim kompasem. Pamiętaj, że jesteś kochany, jest Ci przebaczone i jesteś zdolny do przebaczania. Niech światło Chrystusa świeci jasno w Tobie, oświecając Twoją drogę i błogosławiąc Twoje życie. Niech obecność Ducha Świętego będzie Twoim przewodnikiem i doradcą. Niech dobroć i miłosierdzie podążają za Tobą przez wszystkie dni Twojego życia. Wierz w moc modlitwy, bo ona jest kluczem, który otwiera bramy niebios. Zaufaj miłości Boga, bo ona jest największą mocą we wszechświecie. Trwaj w wierze, bo zwycięstwo jest pewne. Niech pokój, miłość i łaska Boża będą z Tobą. Amen.